I tutaj widzicie Państwo, to jest sprzed półtorej roku na dobrą sprawę, prawda, rozporządzenie ministra zdrowia, które są opublikowane w Dzienniku Ustaw Rzeczpospolitej Polskiej dotyczące świadczeń gwarantowanych z zakresu podstawowej opieki zdrowotnej. I tutaj N F Z sprzed półtorej roku wycenia antygen Helicobacter pylori w kale test kasetkowy na dwadzieścia trzy złote, a antygen Helicobacter pylori w kale test laboratoryjny na sześćdziesiąt jeden złotych, niemal trzy razy drożej, czyli jak gdyby już tutaj widać, że wartość finansowa, a czytaj wartość też taka no, zaufania, prawda, do tego testu laboratoryjnego jest zdecydowanie wyższa, skoro N F Z decyduje się za niego płacić. Tu pokazuję Państwu też, może taki to jest dosłownie zacytowane stanowisko konsultanta krajowego w dziedzinie medycyny rodzinnej, pani profesor Agnieszki Mastalerz-Migas, Migas, i która jest właśnie konsultantem krajowym i tak jak ona mówi, u pacjentów z objawami alarmowymi po sześćdziesiątym roku życia zaleca wykonanie diagnostyki endoskopowej, prawda? Czyli jeżeli ktoś ma, jest po, według pani profesor po sześćdziesiątym roku życia i chcemy sprawdzić, czy ma Helicobacter pylori, powinniśmy wykonać gastroskopię, chyba że ma objawy alarmujące, alarmowe. W naszym stanowisku, w stanowisku P T G, myśmy obniżyli, proszę Państwa, ten wiek do czterdziestego piątego roku życia. W związku z tym, jeżeli my widzimy wskazanie do diagnostyki, na przykład mamy pacjenta z dyspepsją, tak, objawy dyspeptyczne, który ma czterdzieści pięć lat i więcej, to my jednak proponujemy już wykonanie u takiego pacjenta gastroskopii. Dlaczego? No z obawy o, o, o ryzyko raka żołądka, bo tych nowotworów raku żołądka nie jest dużo w Polsce. Polska jest krajem, nie jest krajem o wysokim ryzyku rozwoju raka żołądka. Niemniej jednak ten taki pierwszy pik, wzrost zachorowalności na raka żołądka obserwuje się właśnie od czterdziestego piątego roku życia. W związku z tym to nasze stanowisko jest takie, że od czterdziestego piątego roku życia powinniśmy już wykonywać testy inwazyjne. Natomiast wcześniej robimy testy nieinwazyjne najczęściej i no chyba że nie ma wskazań w ogóle do wykonania gastroskopii nawet u osób starszych, bo już miały na przykład niedawno gastroskopię. I tutaj pani profesor mówi, że są dwa rodzaje testów. Test laboratoryjny, który się charakteryzuje wysoką specyficznością, czułością i, i swoistością, prawda? I to jest preferowana metoda detekcji Helicobacter pylori i test kasetkowy, który co prawda jest swoisty, ale niestety jest mało czuły, tak? No bo widzicie Państwo, dwadzieścia do trzydziestu procent osób zakażonych może mieć wynik fałszywie e, ujemny. E, Takie badanie może być wykonane przez pacjenta w domu bądź w przychodni, prawda? Natomiast no, często te testy również są stosowane nadal w laboratorium, w laboratoriach, i, a niestety one się charakteryzują znacznie obniżoną czułość, tak, czułością. To jest troszeczkę tak jak na tym obrazie damy z łasiczką, prawda? Niby obrazy są bardzo podobne, ale te szczegóły oczywiście tutaj, tu mamy psa, tu mamy łasiczkę, tu widzimy, tak? Ale tu jest jeszcze wiele innych szczegółów. Tu jest bodajże dziesięć innych różnic, które no, różnią się pomiędzy tymi dwoma, dwoma obrazami i tak samo jest właśnie z tymi niejednoznacznymi wynikami często testów chromatograficznych. Chciałbym Państwu przekazać, pokazać przykłady z naszego podwórka. To jest nasze laboratorium. Ja zlecałem to badanie u pacjenta. Jest to właśnie test laboratoryjny immunochemiczny. To był metodą C L I A robiony, taki, czyli wystandaryzowany, z automatycznym odczytem pomiaru. To jest autentyczny analizator immunochemiczny, który jest w posiadaniu naszego laboratorium, prawda? Wynik jest jak najbardziej prawdziwy i tu widzicie Państwo, że został ten antygen Helicobacter pylori w kale, mamy wynik ujemny i taki test, test właśnie immunochemiczny, antygen Helicobacter pylori w kale jest testem rekomendowanym przez Polskie Towarzystwo Gastroenterologii na równi z testem oddechowym. A tu widzicie Państwo przykład wcześniejszy, to tym dysponowaliśmy, to jest też przykład z naszego laboratorium. Tu już nawet nie podano, kto, kto zlecał ten, ten wynik, no ale być może ja to zlecałem. Natomiast te, wcześniej dysponowaliśmy tymi testami immunochemicznymi z automatycznym pomiarem, także to jest ten tak zwany szybki test kasetkowy, prawda, metoda chromatograficzna i tu niestety my wzrokowo patrzymy, czy, czy, czy jest ten zabarwienie paska reakcyjnego, czy nie ma. Nie można potem utrwalić tego obrazu, prawda, to idzie najczęściej do kosza. To akurat wynik jest ujemny, ale z czasów kowida, pamiętacie Państwo, ja to dosyć boleśnie, moja żona boleśnie pamięta, bo zawsze jak gdzieś już, już ten późniejszy COVID, kiedy nie było tych restrykcji, zawsze jak gdzieś wyjeżdżaliśmy, to ja zawsze COVID łapałem, nie wiem o co chodzi, zmiana klimatu źle mi służyła, zawsze COVID. No i tam już po kilku dniach tej izolacji gdzieś tam wszyscy chodzili sobie nad morze czy gdzieś, ja zawsze robiłem sobie ten test taki właśnie kasetkowy, prawda, i oczami wyobraźni tam patrzyłem na to, że może tutaj już tego paska nie ma, może już jestem zdrowy. No potem przychodziła moja żona, patrzyła na to no i burzyła moje dobre samopoczucie, że jednak ten pasek jest. No i do czego zmierzam? Taki Test kasetkowy no, jest bardzo, bardzo subiektywny, tak? I możemy go odczytać na wiele sposobów. Niestety potrzebujemy czegoś bardziej e, obiektywnego. Dlaczego? Państwa, ponieważ eradykacja Helicobacter pylori jest bardzo obciążająca dla pacjenta. Nie tylko finansowo, bo tu widzicie Państwo, koszt leczenia zalecany to jest, to jest różnie, tak, od trzystu nawet do pięciuset złotych, zależy kto jak chce się leczyć, ale to są duże koszty finansowe, e, ale przede wszystkim to jest ogromna dawka antybiotyków, które pacjent przyjmuje, tak? To jest ogromne ryzyko działań niepożądanych, to jest ogromne spustoszenie w organizmie, a wszystko może się odbyć o tą różnicę pomiędzy testem kasetkowo-automatycznym, który wynosi około, u nas przynajmniej w naszym laboratorium Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Białymstoku, jest różnica trzydziestu ośmiu złotych, czyli żadna, biorąc pod uwagę przede wszystkim ryzyko, że my będziemy, nie będziemy leczyć pacjenta, który jest zakażony, albo będziemy leczyć pacjenta, który nie jest zakażony, ryzyko działań niepożądanych, niepotrzebnych terapii, albo ryzyko powikłań zaniechanej terapii, no i oczywiście te względy finansowe też ważne dla pacjenta. Krótko, proszę Państwa, bo oczywiście się rozgadałem, to jest przyszłość, ale, ale ona kiedyś do nas wkroczy, tak, badania molekularne, na przykład w kale. Tu widzicie Państwo metaanaliza jedenastu badań. Zobaczcie Państwo, że na podstawie analizy badań molekularnych w kale oceniono z bardzo dużą czułością i swoistością ponad dziewięćdziesiąt procent obecność Helicobacter pylori, ale nie tylko. Stwierdzono, czy on jest oporny na klarytromycynę, czy nie. Także jest to nowa, obiecująca gałąź diagnostyki. Niestety no, w tym przypadku ta oporność była stwierdzana wyłącznie na klarytromycynę, a my w Polsce praktycznie klarytromycyny już nie używamy w eradykacji Helicobacter pylori, ale no, czas pokaże w przyszłości, że może no, prawdopodobnie również te badania molekularne mogą nam istotnie pomóc.